A po co?
Cześć.
Siemaneczko.
Mówię, nagrywam, to mówi po co?
Strzałeczka.
Właśnie wstawiam ryż, bo wrócił mężu. Dzisiaj jest ta środa moja wolna, którą całą przeleżałam, dosłownie całą. Wstałam o 16. Znaczy wstałam wcześniej, ale mówię,
O Boże.
co będę? Mam wolne, to leżę.
Jezu, już jest 18.
No.
Super.
Nie wiem ile tego ryżu. Dobra, tyle. No, zaraz wam powiem co i jak. Dzisiaj jest ta moja środa wolna. No i jak mówię, to sobie zrobiłam totalne nieróbstwo. Pół dnia nie było internetu, więc nie wiem, czy w środę mieliście filmik, czy nie, czy on się przesłał, czy nie.
Nie było internetu?
Pół dnia nie było internetu. Chyba jest od 2 godzin dopiero internet, bo co połączyłam, to zrywało, mimo że był modem włączony i
Bo wiesz co, mi się wydaje, że ten zamek trochę tutaj coś robi.
nie wiem, ale już kiedyś tak było i to przeszło samo, bo wtedy i ty dzwoniłeś przecież tam do tych internetów i ten. A wszystko było w porządku, nie wiem o co chodzi. Znowu jest to samo, nie przesyła się. Znaczy przesyła, ale strasznie, strasznie powoli. W tym pół dnia no nie było, więc się nie przesyłało. Także nie wiem, czy on się wyśle dzisiaj, czy będziecie mieli w czwartek. Nie wiem, kiedy ten widzicie, bo nie wiem, czy to się naprawi, czy nie naprawi. No, nie moja wina.
No nic nie zrobisz, no.
No, nie moja wina, ale tylko mówię, że dlaczego tak, nie? Bo nie wiem, czy dzisiaj on dojdzie.
Siła wyższa, powiedz.
Siła wyższa. Bo ja nie wiem, czy on dojdzie. W ogóle wzięłam twoje kapcie. <laughs> Od mężu kapcie.
Ty na boso łazisz?
Takie góralskie. Ja se muszę kupić, jak pojadę. W ogóle już się ufiflałam czymś, widzę. Dlatego wam mówię, że są problemy natury takiej internetowej. No. Jest jak jest i nie wiem jak to pójdzie. Ja w każdym bądź razie nagrywam, wysyłam. Idzie jak idzie. Więc to siła wyższa. To tylko wam chciałam powiedzieć. No i przeleżałam, przebimbałam cały dzień. Ale już tak, wyprałam pościel, zmieniłam. Znaczy nie zmieniłam, bo brałam tą samą. Po prostu ściągam, wyprałam tą samą i już ubrałam.
Tak. Już ubrałam. Wstawiłam jeszcze jedno pranie. Napaliłam w piecu, także widzicie, gorąco. Nahajcowałam, chyba na dworzu jest ciepło.
Mogło być lepiej. Tak po plus 20.
No. Bo ja w sumie co, z godzinę temu napaliłam, a gorąco. Z tym, że byłam pod gorącym prysznicem, to może też dlatego. No, wzięłam już prysznic i będziemy coś jeść, bo się chce jeść. A wczoraj była Adelajdka na kawce. Ja wracając podjechałam do Adelajdki i przyjechaliśmy do mnie. Posiedzieliśmy sobie. Dostałam ćwikłę z chrzanem. Takie prezenty czasem dostaję, ćwikłę z chrzanem albo olej. A i też skarpety. Bo ostatnio ja coś mówiłam, że poszłam do pracy, miałam dziurę w skarpecie, to mi przyniosła skarpety, żebym w dziurawych nie chodziła. No. Także taka dobra przyjaciółka. A ja będę robić, bo ja wczoraj już zrobiłam mielone, tylko już wieczorem nie nagrywałam. I usmażyłam nam po dwa kotlety, tu jest reszta, zaraz to będę wysmażać. Tym razem zrobiłam klasycznie zmoczoną bułką, bo miałam akurat bułki, te z netto jeszcze. Znaczy te takie z przedziałkiem, kajzerek nie moczyłam, tylko te takie, wiecie, bardziej lepszejsze. One były podobne jak te codzienne z Biedronki. O, coś, żebyście mieli tak może jaka. To zamoczyłam dwie bułki. Tu miałam kilogram mięsa już zmielonego, bo były już gotowe takie pomielone. Tam, gdzie ja kupywałam. Ale jest bardzo smaczne, wam powiem. Jest grubo zmielone i smaczne. Myślę, że to jakaś karkóweczka czy jakiś ten, bo naprawdę jest smaczne mięsko. I tym razem nie miałam rosołu nic, więc dodałam wody gazowanej, żeby nie były po prostu suche. Oprócz tego, wiecie, dałam dwa opakowania tej przyprawy do mielonego gotowego. Dałam pieprzu czarnego, resztę pietruszki zielonej, bo miałam bardzo dużo cebulki zesmażonej z prawie główką czosnku. O, się nagadała. No. I teraz tak, tu zostały z wczoraj ziemniaczki, bo ja obrałam resztę. Teraz mąż wrócił, kupił, ale ja nie będę dogotowywać. Podzielimy się tym, co jest, bo córka już jadła wcześniej.
O, bo napisałam, żeby wracając kupił ziemniaczki i kupił chlebek. Taki kupił. Dwa raczej kupił, no. Ja wolę bardziej ten, powiem od razu, wiejski. Ten jakoś nie za bardzo, no zje się, bo zje, ale ten wolę. On jest taki fajny, kwaskowy. Więc kupił chlebek i ziemniaczki. A ja będę odsmażać zaraz to mielone, tylko tak wpadłam na pomysł, bo mam jeszcze te papryki. Wiecie, tą jedną dużą, a gdzie ta druga? Jedną małą, że podgotuję trochę ryżu, zabiorę trochę tego mięska i nadzieję papryczkę. I może sobie jutro wezmę do pracy. Zrobię to oczywiście w garnku albo na patelni. Raczej na patelni, bo piekarnik nie działa, nadal nie mamy piekarnika, więc przyrządzę to na patelni i chyba tak zrobię. No już na pewno zrobię, bo już ryż wstawiłam do gotowania. No i co chciałam wam powiedzieć? No i nic się nie dzieje w sumie, no. Tak się zdenerwowałam <clears throat> rano na ten internet, że nawet nie wiecie. A filmik już wczoraj zaczęłam wam puszczać. Mówię, to przez noc się prześlę, nie? No a ja wstaję rano i nie ma internetu. Nie wiem, czy w nocy już nie było. Herbatkę sobie piję jeszcze w Merry Christmas. No jasne, już! Już! Już tu zainteresowany idzie. Najwięcej gwiazdor, tak, Rysiu? Ty dzisiaj jesteś taki upierdliwiec, ci powiem, wiesz? Taki upierdliwiec. Sam nie wiesz, co chcesz. Sam nie wiesz, co chcesz, tak? No. Kolacja za godzinę, Rysiu. Dobra, więc ja tutaj wstawiam patelnię pod ziemniaki i pod kotlety. Ryż się gotuje. Wiecie, jak mi się ryż podgotuje parę minut, to wymieszamy to z tym mięsem i nadzieję po prostu papryki i będzie, nie? Dobry pomysł chyba. Ale ty kombinujesz? Chodź. No nie chcesz iść, no. No to co? Tu jest.
Wariat, to jest wariat. To jest wariat. No i wam powiem, że sobie środa, a ja sobie zrobiłam taką niedzielę. Może ja najpierw położę kotlety, nie? Nie ziemniaki. Tu mam bułki tartej. Już resztka. A ja je po prostu zaraz wysmażę. Wszystkie jakie są. Zjemy teraz, zjemy jutro. Podsmażę je po prostu lekko, żeby jutro je ewentualnie dosmażyć. I tyle, bo naprawdę dużo wyszło tych kotletów. Która zobaczyła, to mówi, o, a żeś narobiła kotletów? Ja mówię, no, narobiła. Tyle wyszło z kilograma, nie wiem. Może przez te dwie bułki tyle się zrobiło, ale wyszły naprawdę pycha. A, bo jeszcze Maggi dam oczywiście, nie? Bo ja muszę Magę dać. Więc na kilogram tego mięsa dałam właśnie te gotowe dwie przyprawy. Dosyć sporo pieprzu. Cebuli naprawdę dużo dałam. Takiej, wiecie, fajnie mocno, znaczy mocno, fajnie długo przysmażonej. Więc wyszły naprawdę bardzo smaczne. A ja coś zaczęłam gadać wcześniej, tak? Nie wiem, czy skończyłam myśl, czy powiedziałam, czy tylko sobie pomyślałam. Że mimo, że... A ty ile chcesz kotletów? 3?
No.
No, ja 2 zjem. Mimo, że środa, to miałam niedzielę, nie? Tylko żebym się nie machła później.
O Boże.
No, ale sobie naprawdę fajnie odpoczęłam.
O, jak fajnie.
O, jak fajnie.
To Jezu.
No bo pościel wyprałam, to fajnie. Tylko nie wiem, czy dobrze kołdrę wsadziłam. Bo ja nie pamiętam, czy ona jest 2 na 2, czy 2 na 2,20 i nie wiem, jaka jest kołdra. Bo jedne też mamy 2,20, a drugie mamy 2 na 2. I już mi się myli, co jest jaki ten.
No. Także widzicie. Wpadł pomysł. Jest z czego to zrobię, nie? Te papryczki. I mówię, wezmę se
He, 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 he.
chyba jutro do pracy. A tu jest jeszcze ten chleb tostowy, już widzę zaczęty. Chciałam jeszcze meble posprzątać, ale już teraz to nie będę się w to bawić. Robiłam sobie wcześniej kanapkę z tą kiełbasą, co kupiłam. Przepyszna, jest taka kruchutka, pyszniutka, wędlniutka. No. A tu w sumie jeszcze zostały dwie kajzerki, bo wcześniej zjadłam jeszcze tą przednożytnią bułkę była. Właśnie z tą kiełbasą, przepyszne. No ale mówiłam do męża, napisałam, żeby kupił chlebek, bo miałam smaka na kanapkę z paprykarzem. No ale teraz już chyba, że za <clears throat> 2-3 godziny, bo teraz zjem z kotleta, to no, ryżyk pęcznieje. Wiesz, bo tak wpadłam na pomysł, że zrobię paprykę nadziewaną. Nie, nie słucha mnie.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Nie wie, o co chodzi. No jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, o co chodzi. Także, no. Wczoraj mężu dojadł buraczki zasmażane. A gdzieś z ćwikłą zaraz jemy. O. Będziesz ćwikłą jadł?
No.
No. Kuźwa, co to przeleciało? Superman? Nie, to Nela. No, ale tak bym jeszcze chciała mieć wolny jeden dzień. <laughs> No, ale jeszcze 5 dni i będę miała wolny cały tydzień. Znaczy od wtorku do niedzieli, do poniedziałku. No bo w poniedziałek wrócę do pracy. Więc tak. No to wysmażę. Tu mam jeszcze pół ogórka kiszonego, bo sobie właśnie robiłam tą bułkę z kiełbasą, to sobie dodałam ogórka kiszonego. Ostatni.
No a tu muszę się wziąć za blato porządzić, bo tu leży wszystko.
I nic.
I nic, wszystko i nic. Ale wiecie, muszę to wszystko ściągnąć, pościerać blat i na nowo poukładać, no bo i tak nie mam gdzie tych rzeczy schować. Więc chodzi tylko tam, żeby wiecie. No ale no. Ja w sumie wczoraj planowałam, że jak wrócę, to sobie ogarnę jeszcze w domu. Porobię prania, porobię wszystko i żeby dzisiaj mieć spokój, no ale wczoraj nic nie zrobiłam oprócz obiadu. Co ja wczoraj zrobiłam jeszcze? Pranie robiłam jakieś? Nie, nie robiłam. No, tylko obiad zrobiłam. Więc... A się przejmować nie będziemy takimi pierdołami. Dobra. No. Kotleciory się smażą. To widzimy się, jak się usmażą. No, jedzonko gotowe, to jest mężu. Masz.
Czego?
Papu. Nakładam sobie, idziemy jeść. No, pożarte, pożarte. No, już tu mam ryż ugotowany, przestudzony. Tu miałam miskę jeszcze z resztkami. To jak ją przeciąć, żeby ona stała? Tak chyba. Chyba tak. No. Jak pachnie. I widzicie, i się wykorzysta, nie? No. Fajnie. <clears throat> O, już słyszę się pranie dopiera. Jeszcze pójdę powiesić. No.
<laughs> Krzywo. A ta nie stoi. Muszę bardziej, o, na płasko zrobić tak. O. Oj, okej, okej, będzie. Czekaj jeszcze to. Czekaj, czekaj. Teraz wysmażę jeszcze tą resztę kotletów, jak mówiłam. Znaczy podsmażę. Będą tylko do odgrzania. Albo do kanapki. Dobra. Dobra, dobra, dupa z bobra. Tak, tak więc tak. Teraz sobie dam mięsko. Mięsko. A tam ręką mnie. O, wezmę gdzieś tyle. Wymieszam z tym ryżem. Mogłabym zrobić na bogato samym mięsem, nie? Ale jednak troszkę ryżyku jest dobre. Ja lubię. Niż z samym mięsem. O. Wiecie, takie na gołąbki jak, nie? Widać coś? No. I teraz nałożymy fajnie w papryczkę. O. Na patelkę. Myślę, z pół godzinki się będą dusić. Dam troszkę wody na patelnię, żeby się, wiecie, zmiękło. Cyku, cyk. No, jeszcze zostało troszkę, to tu dowalimy do tych dużych. Łapskiem. A co?
Kuźwa, jak się lepi to. No. I cyk. Jeszcze może dowalimy do tych mniejszych troszkę. O. Pięknie, pięknie. Znowu gary. No. I teraz tak. Patelnia. Kładę na patelnię. O. Cyk. I cyk. O, akurat. Podlewam lekko wodą. Cyk. Cyk. Jeszcze przykryję przykrywką. I się będzie robić. O. Ciku, ciku, leńka. Cyk, o. I się będzie pomału nam zapiekać. Zapiekać. Można tak powiedzieć, że się na patelni zapiekać będzie można, nie? No, a ja wykręcam tą resztę kotletów. Podsmażam, będą na jutro. I idziemy coś sobie pooglądać fajnego. Zobaczymy, co tam w telewizorni leży. Leci. A z wami się już na dzisiaj żegnam i życzę wszystkiego dobrego. Pa!